Siemano, z tej strony Kaluch, oto moja brzydka szesnastka. Wielkie dzięki Vito, Citrox oraz J J K za nominację. Link do zbiórki znajdziecie w opisie. Pomagamy. Let's go.
W tej grze już dziesięć lat, ty nie wiesz, jak jest u mnie. Kiedyś powód do beki, dzisiaj głowę noszę dumnie. Ty mordo weź to skumaj, jak na bicie lecę cudnie. Wsiadam do La Ferrari i wyjeżdżam na południe. Link do zbiórki w opisie, przelej pęgę. Pokażemy razem, jaką mamy potęgę. Świat się obudzi, znów wszystko będzie pięknie. Propsy lekarze, dla was wyciągamy ręce. No cap, robię swój pierwszy rap. Śledzisz mnie, jak pociąg śledził C J w G T A, wow. Jeśli pytasz o mój team, odpowiadam T K. Weź nie ściemniaj, życie nie ma, tylko wciskaj przycisk graj. Do tej gry z wirusem może wbić każdy. Franklin w szafie ma więcej ciuchów niż Hajbis. Przed psami uciekam furą, mów mi drive mistrz. W napadach już dawno nosiliśmy te maski.
Moi drodzy, oto moja brzydka szesnastka. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zabawy nominuję oczywiście Shio, Ospano, Goldie oraz Willy Extreme. Czekam na wasze Hot sixteen. Wow. I wyrwałem sobie słuchawki. Do usłyszenia. Macie siedemdziesiąt dwie godziny. Jo.